Jak sprawić, żeby narcyz był Tobą zafascynowany? Dlaczego narcyz staje się obsesyjnie przywiązany do jednych osób, a inne po prostu wyrzuca z życia i zapomina? Bo prawda jest taka, że narcyza bardzo łatwo zmusić, żeby za Tobą ganiał. Oczywiście nie wtedy, gdy jesteś już na etapie utylizacji, czyli kiedy Cię odrzucił, chociaż nawet wtedy bywa to możliwe. Jeśli ktoś tego potrzebuje, to w tym wideo chcę Wam pokazać, że narcyzem naprawdę można manipulować. Wielu osobom wydaje się, że narcyz to ktoś superpotężny, superinteligentny, błyskotliwy, ale to nieprawda. Narcyz czyni człowieka ślepym, łatwym do zmanipulowania, a czasami mimo bycia błyskotliwym intelektualnie wręcz naiwnym życiowo. Bo tak długo jak grasz według jego scenariusza, on będzie cię zawsze o krok wyprzedzał i przez to wydaje się taki sprytny. Ale gdy tylko wyjdziesz poza jego ramy, okazuje się, że jest zupełnie bezradny. I dlatego mogę powiedzieć tak: osoba, która potrafi ignorować narcyza, nie wykazuje zainteresowania, może z satysfakcją patrzeć, jak ten traci kontrolę. Ile razy już tak było, że na początku byliście zakochani po uszy, robiliście wszystko, staraliście się z całych sił, a w odpowiedzi tylko plucie w twarz. A potem, gdy przestaliście zabiegać, odpuściliście, przestaliście wierzyć, że coś z tego będzie, nagle narcyz wraca. Pojawia się znów miłość, zainteresowanie, uwaga. Wielu z Was przeżyło to wiele razy. Dlaczego tak się dzieje? Zaraz Wam o tym opowiem, ale zanim to zrobię, zapraszam Was do subskrypcji i obserwowania. Jeśli też to przeżyłaś lub przeżyłeś, napisz w komentarzu. To ważne, by inni, którzy jeszcze są na etapie biegania za narcyzem, zrozumieli, że ugłaskiwanie go, proszenie o dobre czasy nic nie da. Tylko dystans, tylko ignorowanie, tylko emocjonalne kopnięcie tego człowieka, oczywiście symbolicznie, powoduje, że on znów zaczyna się interesować. Dlaczego? Bo narcyz ma syndrom odwróconej miłości. Im mniej go kochasz, tym bardziej mu zależy. To jak drzwi na sprężynie. Ciągniesz do siebie, odskakują, odsuwasz, przyciągają się. Im bardziej jesteś emocjonalnie niedostępna, im bardziej jesteś zamknięty, tym silniejszy pociąg czuje narcyz. To oczywiście przeczy zdrowej dynamice relacji.
Ze zdrowym narcyzem nie zbudujesz nigdy zdrowej relacji. Dla narcyza to, co dla ciebie jest miłością, dla niego jest transakcją. Cała jego psychologia opiera się na uzależnieniu od dopaminy, od tego strzału, który daje zdobywanie, wygrywanie, dominacja. Narcyz angażuje się w relacje tylko po to, by coś z nich zyskać. Tak zwany narcyzowy zasób. Nawet gdy mówi kocham cię i sam wierzy w te słowa, tak naprawdę nie kocha ciebie, tylko to, co może od ciebie dostać. Nie zakochuje się w człowieku, zakochuje się w dostarczanym zasobie, w emocjach, w uwadze, w energii, w uznaniu i w samym procesie zdobywania tego wszystkiego. To działa jak gra komputerowa, jakby Candy Crush od razu dawał ci wszystkie poziomy i nagrody. Nudne, prawda? Narcyzowi chodzi o grę. On musi grać, zdobywać, polować, zwyciężać. Bez gry nie istnieje. Dlatego relacje z narcyzem mają zawsze charakter transakcyjny. On skupiony jest tylko na tym, co może z ciebie wyciągnąć. Gdy stajesz się stała, wierna, spokojna, oddana, tracisz dla niego wartość, bo to, co miało być trofeum, już zostało zdobyte. On wiesza cię metaforycznie jak gęś pod sufitem w spiżarni. Już jesteś jego, już nudna, już nie ma po co biegać. Narcyz często przejawia obsesję nie dlatego, że kocha, ale dlatego, że musi kontrolować i dominować. Dopóki goni, jest zakochany. Gdy już ma, traci zainteresowanie. I trzeba pamiętać jeszcze o jednej rzeczy. Narcyz żyje w całkowicie zniekształconej rzeczywistości. To świat paranoi, podejrzeń, stłumionych lęków, wstydu i niepewności. A gdy relacja staje się ciepła, wzajemna, stabilna, narcyz wpada w panikę, bo nie ma już nic do zdobycia. Dopamina znika, a z nią odpada iluzja, która pozwalała mu nie patrzeć na siebie. I co ciekawe, wiele osób, które nie są narcyzami, tkwi w bardzo podobnym schemacie. W dzieciństwie doświadczyli odrzucenia, zaniedbania, braku uwagi i teraz w dorosłości wciąż szukają miłości w niedostępnych partnerach. Próbują wygrać miłość tam, gdzie wcześniej zostali porzuceni. Ale tego schematu nie da się wygrać. Nie da się naprawić dzieciństwa poprzez dorosłe relacje. Trzeba przerwać po prostu ten wzorzec.
Jeśli widzisz, że wciąż powtarzasz ten sam scenariusz, zakochujesz się, a potem zawsze kończy się tak samo, to warto przyjrzeć się swojemu stylowi przywiązania, zrozumieć, gdzie powstała rana, jak ją leczyć i jak budować zdrowe więzi. Narcyz nigdy, przenigdy nie przyzna się do swojej patologicznej niepewności, ale w głębi duszy wierzy, że nie da się go kochać, że jest wadliwy, niedostateczny, a może nawet niebezpieczny i że jeśli ktoś zobaczy jego prawdziwe ja, nie będzie w stanie go pokochać. Dlatego narcyz ukrywa swój lęk za czym? Za demonstracją jego zupełnego przeciwieństwa. Jestem wspaniały, jestem wyjątkowy, jestem idealny. I chociaż nigdy tego nie powie na głos, to właśnie ten strach bycia nieistotnym, nieadekwatnym napędza całe jego zachowanie. Zamiast zmierzyć się z własnym wstydem, narcyz tworzy fałszywe ja, misternie skonstruowany wizerunek, który ma ten wstyd ukryć. Może to być uduchowiony uzdrowiciel, kochający rodzic, niezrozumiany geniusz, błyskotliwy filozof, wybitny artysta, cokolwiek, byle tylko wzbudzać zachwyt. Ale nieważne, jak dobrze wypolerowana jest ta maska, narcyz wie, że to tylko maska. I to jest dla ciebie ważna wiedza. Ta maska jest fałszywa. Narcyz wie, że udaje i dlatego też wierzy, że wszyscy inni też udają. Nie potrafi wierzyć w miłość, bo sam nie potrafi kochać. Potrzebuje, żebyś wpisywała się w jego scenariusz, grała przypisaną rolę, która podtrzymuje jego iluzję bycia kimś wyjątkowym. A jeśli przestajesz grać tę rolę, przestajesz reagować, przestajesz błagać, przestajesz się tłumaczyć, to staje się to największym wyzwalaczem dla narcyza. To zapala alarm. Wtedy rusza po ciebie, zaczyna cię śledzić, ścigać, prześladować, aż znów zaciągnie cię na smycz, bo jesteś jego zabawką, a zabawka ma być tam, gdzie on ją zostawił. Jeśli nagle zaczynasz chodzić samodzielnie, działać po swojemu, to trzeba cię złamać i przywrócić do porządku. Narcyz chce cię znowu zdobyć, znowu podporządkować i im mniej się przejmujesz, im mniej mu wierzysz, im mniej reagujesz na jego manipulacje, tym bardziej on panikuje, bo cała jego tożsamość opiera się na tym, czy ma znaczenie dla ważnych dla siebie osób. Czy jesteś jego obsesją, czy on nadal zajmuje miejsce w twojej głowie, czy jesteś jego największą fanką, Jeśli nie widzi u ciebie ani zachwytu, ani zainteresowania, traci poczucie własnego ja. Utrata ciebie jako zasobu to dla narcyza zagrożenie jego tożsamości, to coś w rodzaju psychicznej śmierci, bo bez uwielbienia narcyz nie istnieje. Jakaś jego część umiera. Nawet jeśli ma harem, wiele osób wokół, każda z tych osób jest fragmentem jego samego, odbiciem tego, jak chce się postrzegać. I to, co teraz mówię, to nie jest teoria. Wielu narcyzów mówi to wprost na sesjach psychoterapeutycznych albo chwaląc się tym w rozmowach z bliskimi. Narcyzi mówią otwarcie. Jeśli ktoś jest empatyczny, silny, wpływowy, ma pieniądze, jest trudny do zdobycia, trudno nim emocjonalnie manipulować, wtedy czują ekscytację. To mnie motywuje. Im trudniejszy cel, tym bardziej chcę go zdobyć. Ale chodzi o to, żeby potem sprowadzić tę osobę do mojego poziomu. A kiedy mi się to uda, zaczynam jej nienawidzić. Tracę zainteresowanie. Ja osobiście również to słyszałam. Słyszałam to z doświadczenia bliskiej mi osoby, która również była narcyzem. Dokładnie tak wyglądały jego relacje z kobietami. Nigdy w życiu nie chciałabym słyszeć takich wyznań, ale one otwierają oczy. Tak się to układa, gdy tylko narcyz zdobędzie kobietę, która wydawała się niedostępna, taka wyższa rangą, silniejsza, bardziej niezależna, wszystko się zmienia. Zdobył ją, sprowadził ją do parteru, upokorzył do takiego poziomu, że ona już pyta go o wszystko, nie tylko co ugotować, czy co założyć, ale jak ma w ogóle żyć, jak oddychać, czy może kichnąć. I wtedy koniec gry. Narcyz zaczyna ją nienawidzić, gardzić nią, bo ona odebrała mu tę przyjemność pogoni. To, co sprawiało mu największą satysfakcję, czyli zdobywanie, zostało zakończone. A zdobycz, która klęczy u jego stóp, traci dla niego wartość. Ale kiedy ty naprawdę stajesz się obojętna, przestajesz reagować, przestajesz się przejmować tym, co robi, przestajesz się angażować w jego próby manipulacji i zaczynasz nowy rozdział życia, narcyz wraca, bo widzi, że odzyskałaś energię, odzyskałaś ten sok, ten zasób, w którym się kiedyś zakochał. I wtedy potrafi stać się tobą obsesyjnie zafascynowany. Obiecuje złote góry, nowe życie, cudowną przyszłość. Zrobimy tak, jak ty chcesz. Będziesz miała wszystko, o czym marzyłaś. I wiele osób daje się na to nabrać. Ale narcyz nie wraca po to, by dać ci to, czego pragniesz. Wraca po to, by wypić twoją energię, całą tę siłę, którą zebrałaś bez niego, by znów doprowadzić cię do stanu wyczerpania, uzależnienia i chaosu. Jeśli widzisz, że przechodzisz przez te cykle raz za razem, idealizacja, dewaluacja, odrzucenie, powrót, to znak, że trzeba przepisać scenariusz Twoich relacji. Pozdrawiam i życzę Ci dużo siły.